Hej, kochani, garstka gałęzi, wiem, powiecie, no mogłam się bardziej postarać, jak najbardziej, jeżeli nie będzie to działało, no to kochani, za chwilę dorwę trochę więcej, ale patrząc na to, że już mi zaczyna znowu padać, już idzie ulewa, to powiem szczerze, że nawet ta garść gałęzi dała dobre efekty, ze względu na to, że pszczoły jak najbardziej jeszcze troszeczkę zalatują, ale już, kochani, nie siadają, już nie ma tej garści pszczół, która przed chwileczką siadała. To jest filmik dosłownie chwilę później narwałam tylko trochę gałęzi, nawbijałam tu, gdzie był wlotek, żeby im się to odmieniło i to już wystarcza do tego, aby zaakceptowały, że tutaj nie ma miejsca dla nich, będą po prostu poszukiwać miejsca po bokach. Tutaj jak sobie sami sprawdzicie, to pamiętajcie, że to Wam zadziała. Jeżeli nie zostawicie, nie przysłonicie, można też oczywiście materiałem jakimś przykryć, można trawą, można sianem, można gałęziami. Tutaj każda z tych rzeczy da dobry efekt, ze względu właśnie na to, że zmienia im się lokalizacja, zmienia im się to, co widziały do tej pory, to, co tam było, coś innego nagle jest, więc one troszeczkę głupieją i próbują szukać znanych zapachów. Znanym zapachem będzie oczywiście dennica blisko tamtego ula. No i część pszczół pewnie zaleci też do tego ula, ale jak widzę, no to większa rotacja jest właśnie w tą stronę w tym momencie pszczół niż w tą. Więc kochani, ten sposób na powalone drzewo polecam, ale kochani, tylko na niedalekie odległości. Jeżeli chodzi tutaj o 20-30 metrów, no to powiem szczerze, że możemy część pszczoły lotnej zgubić. Przynajmniej u mnie się on nie sprawdził. W tamtym roku były filmiki robione pod tym kątem. Miałam dokładnie tam ul i tu też przenosiłam ten ul, więc na tą odległość mi się sprawdziło pod warunkiem, że oba ule były przysłonięte. Tu był wlotek przysłonięty, a ul tamten był cały zasłonięty gałęziami. Ale jak tylko odsłoniłam gałęziami ul chwilę później, znaczy to chyba nawet pod wieczór było, to momentalnie zwiadowczynie zobaczyły, że ten ul jest. No i oczywiście, kochani, chałupa otwarta, więc wszystko zaczęło wracać, po czym znowu nakryłam i przez kilka dni trzymałam już nakryte. Drugi sposób na powalone drzewo było, że przenosiłam na tamten stojak ul parę metrów dalej niż ten i tam mi już, kochani, pszczoły zostawały. Tam już miałam większy problem z tym, że one nie chciały odlatywać na pasiekę z powrotem. Ja je wtedy, nie pamiętam, czy zostawiłam, czy je przenosiłam w jakiś sposób. Chyba je zostawiłam, bo były też chyba sprzyjające warunki. No ale dzisiaj ze względu właśnie na to, że już leje, już może przyjść za chwilę chłodem, no i bałam się, że tą część pszczół stracę. Te pszczoły, kochani, tutaj na dennicy, nie boję się o nie, one za chwilę sobie wejdą pod dennicę, zawieszą się tam w gronie albo wejdą do wlotka. Tutaj nieraz już tak kładłam dennicę, jeżeli chciałam, żeby mi tam część pszczoły Zleciała. Dlaczego nie strzepuję na trawę, kochani? Bo jest trawa mokra, one by tam bardziej zostawały w tej trawie. Po co mają być mokre? Zanim by się wdrapały, zanim by weszły, to by mogło im trochę potrwać, a część mogłaby zginąć, jakby przyszły większe deszcze, albo na przykład deszcz do wieczora, bo ja nigdy nie wiem, jak długo będzie padać. W tym wypadku, jak będą bardzo mokre, one po prostu za chwileczkę będą się chować od spodu dennicy, a później jak przestanie padać, wrócą sobie suchutkie i wejdą spokojnie do wlotka. Tutaj pamiętajcie, lepszym sposobem jest właśnie podłożenie dennicy, czy podłożenie jakiejś deski, wysypanie pszczół na deskę, niż bezpośrednio na ziemię a niech sobie wchodzą. Przynajmniej pamiętajmy, zwracajmy uwagę na pogodę, bo wiadomo, jak jest pięknie ciepło, to się nic nie dzieje, to one po prostu momentalnie się będą wzbijać i wchodzić. Jak jest mokro, no troszeczkę ulżyjmy im, ja wiem, mówimy, pszczoły sobie poradzą, ale po co mają się męczyć, po co mamy niepotrzebnie je narażać, skoro to my chcemy je przesiedlić, czy przełożyć, czy połączyć z inną rodziną. Tutaj jak widzicie, no jestem dosłownie, to jest chwila od tego filmiku, który Wam nagrałam, że siadało bardzo dużo pszczół. Widzicie, już żadna pszczoła nie siada na wloteczku, na desce czy na stojaku. Patrzy, zbiera lokalizację troszeczkę od tych gałęzi i odlatuje z powrotem w tamtą stronę. Te gałęzie oczywiście tu zostaną na kilka dni, bo jakbym je ściągła, za chwileczkę będzie tutaj nalot w tą stronę. A ja teraz uciekam, bo już mi pada na głowę. Miłego i do usłyszenia.